TV Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
Teraz Wyroba. Kulejewski. Wyroba pokazuje się tutaj na ścianie Biskup, ale zdecydował się zagrać do Janoszki. Ten do Mokrzyckiego. Mokrzycki tam przedziera się prawą stroną. Cofanie do Janoszki. Janoszka tam trochę szczęścia było. Znów Kwaśniewski coraz bliżej bramki. Biskup!
Jeden.
1-0! 31 minuta. Przedarli się niebiescy tą prawą stroną. Podanie do Biskupa. Ten pakuje piłkę w górny róg bramki. Doczekaliśmy się 1-0. Niebiescy prowadzą z fotohigieną.
Brawo, bardzo fajna akcja. Przenieśliśmy ciężar gry z lewej strony na prawą. Przedarli za plecy obrońców i Kowalski wywalczył skutecznie rzut wolny.
Kafula zgranie głową. Jest tam jeszcze Kasolik. Mokrzycki zablokowany. Jeszcze uderzenie, bramka! Bartłomiej Kulejewski, 47 minuta.
Kulejewski.
Bramka bardzo podobna do tej, jaką Kulej zdobył swoją pierwszą barwę ruchu w meczu z Zagłębiem Lubin. On też z podobnego miejsca uderzenie w długi róg. No, kto wie, czy może dostanie szansę debiutu, zobaczymy. Czasem Kowalski. Jest tam jeszcze Janoszka. 3-0. 59 minuta. Idziemy po swoje.
Tak jest, a tak naprawdę wszystko zaczęło się w strefie środkowej. Każda złotówka jest w sposób precyzyjny wydana i tak naprawdę wraca bezpośrednio do tych młodych ludzi.
Także o, teraz Mokrzycki wyłuskał piłkę bramkarzowi Mokrzycki. Chyba jego najłatwiejszy zdobyty gol w karierze. 4-0 w 93 minucie spotkania. I tak niebiescy puentują to spotkanie, pieczętując to swoje kolejne zwycięstwo. Zobaczmy. Niepewnie tutaj bramkarz wykorzystał to Mokrzycki, już do pustej bramki właściwie wjechał z piłką. Kolejny jego występ, kolejna bramka, już ósma w tym sezonie.
Duża niefrasobliwość w działaniu stopera, brak komunikacji z bramkarzem, wykorzystał to Mokrzycki.